Ze skrzynkami, to byśmy wbili tam najwyższą rangę dzisiaj.
Siemka, z tej strony Skubany, a przed wami Sea of Thieves.
One moment. You do well to heed my warning, for this is no ordinary voyage you're contemplating. Few pirates have even heard of the Shores of Gold, let alone seen them with their own eyes. They say it's an island riddled with untold riches, ancient secrets, hidden tombs, and deadly traps. But you won't find it on any map, for it was swallowed up by the mists of the Devil's Shroud. This book is the journal of the pirate lord himself. It tells of his first ship, the Magpie's Wing, and the journey he took to find the mythical Shroudbreaker, the only way to part the fog and reach the Shores of Gold. If you dare to follow in the footsteps of the greatest pirate who ever lived, then take the journal and use it to find the wreck of the Magpie's Wing. It holds clues to the Shroudbreaker's whereabouts. Bring it to me, and I'll set you on your way to the Shores of Gold. But don't be fooled. Only the bravest, strongest pirates will make it back alive. I wish you luck. You're going to need it.
No i dobra. To co mówisz?
Dobra, to ja zagłosuję na emisariusza jeszcze.
Okej, okej.
I kupię jakieś questy. Nie, różnie się nazywają te questy skryptami, bo teraz jakby mam inny niż tego Arena Kradzieja.
No, no to nie wiem czemu tak wczoraj, przedwczoraj
Możesz ten... Y, malowanie wybrać.
mieliśmy taki sam, co wcześniej.
No.
Hmm.
To co, my musimy płynąć chyba na to N coś tam, nie? czternaście czy jakoś tak to było.
Mamy płynąć na tą wyspę pomiędzy Crook's Hollow a Crooked Mast. Z tego co widzę.
Hmm, tylko gdzie jest Crooked Mast? A tu. Bo mi się wydaje, że to będzie tutaj.
No to gdzieś tutaj jest. Można zagłosować też na questa z tymi skryptami, to po drodze będziemy mogli robić wykopy. Gdzieś ta na N, nie?
Hmm, już, już powiem. E, tak, N E. Czy tutaj? Chyba już można zwinąć.
Dobra. Chyba tutaj, gdzie jesteśmy. Pod nami musi być wrak.
Okej. Zobaczmy, gdzie on jest. On był przy, przy tym wejściu do tej jaskini, z tego co pamiętam. Pod nami był, jest jakiś wrak.
No to musi być ten. Ja znalazłem skrzynkę z amunicją, zawsze coś.
Dobra. Czemu tego nie mogę podnieść? O.
Dobra, teraz trzeba przeanalizować, gdzie oni umieścili tę skrzynię. Północny wschód.
Jakieś koło fortu coś tam pisze.
No, mam ten fort.
Na południowy wschód od płcizny przy wyspie.
Zachód, zachód, południowy zachód. I to musi być tu. Ta Cutlass Cay.
Mhm. Dobra.
Dobra, to zróbmy teraz te, z tej Island, bo jesteśmy niedaleko, a potem zahaczymy o, o tą skrzynię.
Okej. Okay. O, kolejny kapitan. Nie za daleko stoimy? A, może, może nie. Dobra, lecę tam. O, patrz, wróciliśmy w to samo miejsce. Dalej jest ten. To co zostawiliśmy. Dobra, gdzie by to było? Um, na północny wschód. Tutaj, jakby tutaj gdzieś, nie? Na N E, tak? To było.
No, no, no. Byłem ten zmutowany sam i <laughs> mówiłem do ciebie, mnie nie słyszałeś. Widzę już tą skrzynię.
A, masz ją. Okej.
No i dobra, gdzie jest ten? Skarabeusz. Czyli mamy dwa skarabeusze teraz, nie?
Okay. No tak.
E, to zapakujmy to do skrzyni w sumie, nie?
Tak, tak, tak. Da się. Da się? Da się.
Tak myślałem, że dlatego nie możemy otworzyć, bo będziemy tym main questem.
Mhm.
Fabuły.
No to powracamy na to samo. Wyspę.
Znaczy, tylko to tam by wystarczył, nie? Co masz w tej skrzyni?
A dwa totemy.
A, no dobra, dobra.
<laughs>
Jak?
Dobra.
Otwiera się?
No, tak. Teraz się otwiera. Co robimy z tą skrzynią? Zostawić ją tu, czy do środka?
No, lepiej ją położyć tutaj. Nie, bo potem jak się nam zamknie, wiesz, po questie.
Mhm. Tu nie odzyskamy. Dobra, co tu trzeba? O, zapalić.
A, teraz to. Książka. Ci wojownicy.
Gdzie ty to przesuwasz? O.
Trzy łódki.
Tak, trzy łódki i ogń, taki ten ludzik.
Dobra.
Chyba tak. O, zadziałało.
I jeszcze je...
Co jest?
O. Już.
O, super.
Teraz trzeba wykopać te medaliony.
To jeden tutaj jest przy tym skarabeuszu, nie?
No.
Chyba. Coś tu.
No to...
No te dziwaczne szkielety.
Przy wodospadzie.
Mhm. Ciekawe, czy to jest losowo, czy zawsze tak samo?
Na tej wyspie zawsze są te same.
Gdzieś tu mi się wydaje. Czy masz?
No to no rzeczywiście.
O.
Dobra, pójdę włożyć. I trzeci będzie na szczycie gdzieś wyspy. Tego co pamiętam. No, przy tych tych.
No, przy tej głowie. Łeb są te szkielety śmieszne.
Dobra, no to trzeba jakoś się tam dostać na górę. Przy okazji będzie można zobaczyć, czy ktoś nie płynie tutaj. Chwilę nam tu może zająć. Cóż to był za dźwięk?
Ej. Jestem tarapaty.
U, kapitan.
Ashen, no. Kurczę, mi laguje.
Uwaga, uwaga, bo się palę.
Ja też.
Kurde, no, nie trafiłem go.
Dobra.
Zginął?
No. Dobra.
On nie powinien nam jakiegoś klucza dać, czy coś?
Ja dałem, e, zabrałem jego rozkazy. Będzie zagadka pewnie na tej wyspie.
Aha.
Ale to zróbmy najpierw ten. E,
O, port jest.
no widzę. Jesteś? Tam jesteś.
Tak, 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 już idę. Tylko mam nogę złamaną. Hm.
Dobra. Mam.
Teraz co? Próbujemy jeszcze raz to otworzyć?
E, no tak.
Ale ten totem tutaj jest.
Great Ramsey's ghost. I heard all the stories, but to actually hold the Shroudbreaker in my I never thought I'd see the day. Something's wrong. There should be four jewels set in the base that grant the Shroudbreaker its power. But they've been removed. Without them, you won't last five minutes in that fog. Now let me think. I did hear tell that Captain Briggsy made it to the shores of gold. If that's true, she might know the whereabouts of these missing stones. Not that she'd ever say. Sometimes, even the best pirates fall victim to their greed or hatred, and it changes them, strips the flesh from their bones, gives them power, but twists them up inside. Briggsy is one such abomination.
Megalodon.
People call them Skeleton Lords, and most
Już wracam.
Nie no wiesz, chyba nas...
pirates flee at their approach. Not even the Order of Souls dares challenge them, and rightly so.
Aj, niebieski.
But you, you are going to have to hunt one down. I have eyes and ears across the Sea of Thieves. If you gather any of the missing pieces, I'll see they're restored to the Shroudbreaker on your behalf. For now, head to Plunder Outpost and speak with Madame Olivia about Briggsy's whereabouts. Remember, Skeleton Lords are not to be taken lightly.
Bo tutaj